Cześć wszystkim, witam bardzo serdecznie na moim kanale World of Tanks, Event Valor. Następny dzień zmagań z wbijaniem punktów i robienie operacji za nami. E, zrobiłem dzisiaj e, dwa etapy, wpadło pięćdziesiąt trzy punkty, także jutro będzie już finał. pięćdziesiąt trzy punkty wpadły, dwa etapy, dwa etapy za nami, także zobaczymy teraz yy, nagrody. Skończyliśmy wczoraj na etapie yy, dziewięćdziesiątym siódmym. Yy, także dwa etapy mam zrobione i zobaczy, dwa etapy mamy zrobione i zobaczymy teraz sobie nagrody. Za etap męstwa dziewięćdziesiąty ósmy mamy dwie małe apteczki i wzmocnienie P D razy dwa jedną sztukę. Etap męstwa dziewięćdziesiąty dziewiąty, sześć tysięcy sztuk srebra i skrzynka Coca-Coli. To są racje żywnościowe nacji amerykańskiej. Czyli mam zrobiony etap dziewięćdziesiąty ósmy i dziewięćdziesiąty dziewiąty. Jestem na, jestem na etapie yy, setnym, czyli mamy finał. Mamy finał. Yy, jestem na etapie właśnie setnym. Yy, jesteśmy na ostatnim etapie męstwa, finał premium. Yy, zgromadziłem dwa tysiące czterysta dziewięćdziesiąt sześć punktów, czyli cztery punkciki do końca. cztery punkciki do końca eventu. Jutro zdjęcie gwiazdki i, e, z jakieś dwie operacje i mamy zrobione. E, I e, jutro wpadną e, dwa czołgi T dziewięćdziesiąt pięć E sześć, czyli czołg Ame-, czołg nacji amerykańskiej dziesiątego po-, e, poziomu, średniak, jak i również dodatkowa nagroda. Dodatkowa nagroda tylko i wyłącznie dla posiadaczy ko-, konta premium. Czołg również średni, e, nacji niemieckiej. Po raz pierwszy w historii WOTA, e, czołg premium ala specjalny na dziewiątym poziomie. Kamp Panzer pięćdziesiąt T.
Czołg średni dziewiątego poziomu nacji niemieckiej. Po raz pierwszy w historii WOTA mamy dziewiątkę e, premium specjalną, czyli tylko bonus e, do expa pięć procent, ale pojazd specjalny, bo możemy każdego załoganta nacji niemieckiej przerzucić. Także tak oto wygląda. Jutro wpadną dwa pojazdy, do, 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 dodatkowa nagroda, czyli dodatkowy pojazd to właśnie będzie Kamp e, Panzer pięćdziesiąt T. E, czołg średni dziewiątego poziomu nacji niemieckiej e, i główna nagroda za finał. E, również czołg średni nacji amerykańskiej poziomu dziesiątego T dziewięćdziesiąt pięć E sześć. To jest główna nagroda za finał. Drugi pojazd dodatkowo tylko dla posiadaczy konta premium, tak jak mówiłem. No i również wpadną dwa miejsca garażowe i sto dwadzieścia sztuk yy, złota. Także jutro finał. Yy, zgromadziłem dwa tysiące czterysta dziewięćdziesiąt sześć punktów. cztery punkciki do końca. Yy, także jutro pojazdy zawitają dwa w moim garażu, także bardzo fajnie. Tak oto właśnie to wygląda mój dzisiejszy postęp. Jak się podobało, zachęcam gorąco do łapeczki do góry, komentarzu, subskrypcji kanału z dzwoneczkiem. Dzięki serdeczne za oglądanie, życzę wszystkim miłego dnia i do usłyszenia. Pozdrawiam, cześć!